WAWędka zaprasza na film.
Witam serdecznie po raz kolejny z nadwody. E, tym razem wybrałem się na pstrągi. Rzeczka bardzo mała, e, więc nie obiecuję sobie zbyt wiele po tym wypadzie. E, mamy końcówkę marca. Każdy kontakt będzie sukcesem. Rzuciłem już z pięć razy. E, jakieś tam wyjście już zaliczyłem. Ryb-, rybka bardzo mała, odbiła się od gumki. E, zobaczymy. Sprzęt dostosowałem sobie do, do miejsca, czyli do rzeczki. Także wędka dwa metry, ciężar wyrzutu tak plus minus, bo ona nie jest w żaden sposób opisana. Naj-, najbardziej komfortowo łowi się główką trzy, cztery, pięć. E, śmiało można, to i tak jest jak na tą wodę w zupełności wystarczająco. E, jeżeli chodzi o dal-, dalszą część zestawu, no do tego niewielki kołowrotek, plecionka dwanaście L B, przypon z fluorokarbonu. W tej chwili mam, bo pewnie jak coś zerwę, to już nie będzie mi się chciało wiązać, bo mamy temperaturę, e, no na minusie, minus jeden, minus dwa, e, jakoś tam później ma się zrobić troszeczkę cieplej. Przede mną cztery godziny łowienia. E, zobaczymy. Będę łowił na woblery, na gumki, mam jakieś obrotówki. Wszystko raczej w roz-, w rozmiarach mniejszych, ze względu właśnie na, na wielkość tej rzeki. Oglądajcie. Tutaj mamy bardzo ciekawe miejsce. Zobaczcie, na środku jest taki korzeń. E, pień, na, na który napiera nurt. Tam mamy drzewo, pod zawalonym drzewem też jest dołek. Tutaj po mojej lewej stronie jest taka, e, burta, którą widzicie. Bardzo fajne miejsce. Jest. Jest. Zobaczcie. Taki pstrążek. Mamy rybkę. Ustawił się tu.
Na pstrągach muszą być też straty. I nie zawsze to są to straty w przynętach. Przed chwilą próbowałem się wygramolić, bo zszedłem sobie na sam dół. Tutaj są takie wysokie skarpy. No i co, spodnie zsunięte, dałem szeroko kroka i taki jest finał. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. Eee, jak zaliczycie sobie na przykład, nie wiem, wyjście pstrąga, tak, czy ryba wam się odbiła od przynęty, to warto, ciężko tak się o tym mówi e, na gorąco, no bo przeważnie rzucamy w to miejsce drugi raz, trzeci i tak dalej. Ale warto sobie odejść na chwilkę, zmienić przynętę, rzucić, jeżeli nic się nie wydarzy, e, iść sobie dalej i albo wracając, albo po prostu e, dać jakieś piętnaście minut, tak jak ja teraz, dałem piętnaście minut, poszedłem sobie dalej, tam się udało złowić, tak jak widzieliście, pstrąga. Jestem dosyć blisko samochodu, więc wracam, dlatego że wychodzi słońce. Wezmę sobie czapkę z daszkiem, żeby po prostu to, to słońce mnie nie raziło, jak będę łowił z prądem, bo tak to niestety wychodzi, że tak będzie. I wrócę sobie na to miejsce, gdzie zaliczyłem, zaliczyłem to branie. Spróbujemy skusić rybkę, tym razem przynęta mniejsza. Zobaczymy. Tak jak widzieliście do tej pory jedna ryba. Dzień na plus, tak czy inaczej. E, łowię jakieś dwie godziny. <clears throat> Przeszedłem, przeszedłem sobie tutaj kawałek e, rzeczką, ale niestety tamte miejsce jakieś takie mało obiecujące. Mało w ogóle jakichś takich dołków. A jeżeli gdzieś jakiś nawet dołek był, no to niestety nic w tym dołku nie stało. Zobaczymy, wracam do samochodu, pójdę troszeczkę w górę rzeki i może zmienię odcinek. Wracam do miejsca, właściwie już prawie jestem, do miejsca, w którym miałem pierwszego pstrąga. No i najważniejsze, tak jak wspomniałem wcześniej, pstrągi, zwłaszcza na takiej małej rzeczce, E, musicie zachować bezwzględną ciszę, bezwzględną. Jak gdzieś się potkniecie, e, złamiecie jakąś gałąź, no to już tak naprawdę można sobie miejscówkę odpuścić. Bardzo często to jest widać idąc e, wzdłuż takiej rzeczki. Nawet jak gdzieś staniemy, to widać, jak pstrągi uciekają. Więc zwróćcie na to uwagę. Ciche podejście do miejscówki i ja tak właśnie teraz spróbuję podejść. Jest. Aj, aj, aj. Jest. Jest. Jest drugi pstrążek. Ten już niewielki. Taka rybka. Koniec na dziś, tak jak widzieliście, dwie ryby zameldowały się w podbieraku. Miałem też kilka kontaktów, kilka wyjść, jedna jakaś tam ryba spadła. Żadna oczywiście nie była jakimś wielkim okazem. To były ryby w okolicach trzydziestu do trzydziestu kilku centymetrów, ta największa. Bawiłem się dzisiaj gumkami, na woblery praktycznie wcale nie łowiłem. Na obrotówki też nie. Mała gumka, najwięcej kontaktów miałem na tak zwane portki, na główce dwa gramy. Tak to mniej więcej wyglądało. Co do pstrągów, to oczywiście zachęcam do łowienia, z tym, że pamiętajcie, żeby tych ryb no nie miętosić jakoś szczególnie w rękach. Takich mniejszych ryb nie ma w ogóle po co brać. Brać do ręki, najlepiej jest ją odhaczyć w podbieraku, po prostu wypuścić. O tym, że trzeba wypuszczać, to już nawet nie będę mówił, no bo to jest tak zwana oczywista oczywistość. Także jeżeli taka produkcja przypadła Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. Kto jest nowy na kanale, polecam przycisk subskrybuj, wtedy będziecie na bieżąco z najnowszymi filmami. A na dziś tyle. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia nad wodą.